Dzień dobry, witamy bardzo, bardzo serdecznie 21 grudnia. Zanim zajrzymy do okienka z numerem 21, jest nam bardzo miło gościć pana dyrektora Zbigniewa Górskiego, który przeczyta z nami dzisiejszą bajkę. Czy możemy zajrzeć do okienka 21? Jeszcze tylko 2, 3 i Wigilia. Dziękuję. Pan Hieronim i święta. W małym sklepiku na rogu ulicy, w którym poczciwy pan Hieronim od lat sprzedawał własnoręcznie wykonane paski, walizki, kufry, zabawki i wszystko, co tylko potrafił uszyć, skleić czy poskładać, na zakurzonej półce na samej górze regału leżały dwie rękawiczki. Były to rękawiczki do pary, dziecięce, całkiem zgrabne. Każda zielona z miejscem na 5 małych paluszków. Leżały na tej półce już bardzo długo. Pamiętały doskonale, jak pan Hieronim szył je zręcznie spracowanymi dłońmi. Był wtedy bardzo dumny ze swojej pracy i głaskał się z zadowoleniem po gęstej brązowej brodzie. Teraz jego broda już całkiem posiwiała, a rękawiczki nadal leżały na swoim miejscu. Obserwowały, jak znikają ze sklepu krzesła, kapelusze i szaliki kupowane przez klientów pana Hieronima. Zielonych rękawiczek nikt jednak nie dostrzegał albo po prostu nie potrzebował. Dlatego straciły nadzieję na to, że one także kiedyś odkryją, co znajduje się za drzwiami sklepu.
Żeby tak móc zobaczyć świat, to wszystko, czego pragniemy.
Myślały.
Gdy opuścimy sklepową półkę, będziemy najszczęśliwsi na świecie.
Marzenia są bardzo niezwykłym zjawiskiem. Gdy raz zagoszczą w czyjejś głowie, najczęściej panoszą się tam przez długi czas, sprawiając, że nie da się o nich zapomnieć i na samo ich wspomnienie mocniej bije serce. Im więcej się o nich rozmyśla i im głośniej mówi, robią się coraz wyraźniejsze, aż w końcu przestają być tylko marzeniami, a stają się celem. Wraz z nim zwykle pojawia się odwaga do działania. I z tego przypływu odwagi w jeden z jesiennych wieczorów skorzystały rękawiczki. Zaczepiły się o pazurki wylegującego się nieopodal bzika, kota mieszkającego w sklepiku, i odczepiły dopiero wtedy, gdy zeskoczył na półkę z zabawkami. Zamyślony i samotny pan Hieronim nawet tego nie zauważył.
Minęło kilka tygodni i nadeszła sroga zima. Pewnego dnia, tuż przed zamknięciem, do sklepu wbiegł mały chłopiec, który trzymał za rękę szczupłą i wysoką kobietę. Malec zaczął chuchać w czerwone z zimna rączki i tupać bucikami, aby się rozgrzać, a w tym czasie jego mama rozglądała się po sklepowych regałach. Zobacz, Jasiu, zwróciła się w pewnej chwili do niego. Tam stoi duża drewniana lokomotywa. Podoba ci się? Zapytała i wskazała palcem na półkę niedaleko rękawiczek. Chłopiec delikatnie pokiwał głową, rzucając krótkie spojrzenie w stronę lokomotywy. A tam są szachy, ciągnęła kobieta, i pajacyk na sznurku, i jeszcze drewniane klocki. Jaś był jednak bardziej zajęty wbijaniem wzroku w podłogę niż oglądaniem zabawek. Znów nieznacznie kiwnął głową i odwrócił się w stronę drzwi. Kobieta westchnęła i podeszła do półki z lokomotywą, żeby obejrzeć ją z bliska. Przez chwilę stali w ciszy. Pan Hieronim przyglądał się tej dziwnej scenie, a rękawiczki zastanawiały się, co musiało się stać, że chłopiec nie był zainteresowany zabawkami. Zwykle wszystkie dzieci z zaciekawieniem podbiegają do półek. Staruszek skierował kroki w stronę kobiety, żeby pomóc jej zdjąć lokomotywę. Jednak ona w tym samym czasie ruszyła w kierunku drzwi. Jeśli nic ci nie interesuje, to idziemy, powiedziała ściszonym głosem do Jasia. Nie będziemy ci kupować niczego na siłę. Chłopiec znów pokiwał głową i przybliżył skostniałe dłonie do ust. Na jedną chwilę przekręcił buzię i jego wzrok skrzyżował się ze spojrzeniem pana Hieronima. Wtedy na policzku malucha zalśniła wielka łza. Pan Hieronim chyba ją dostrzegł, bo zatroskany oparł się o półkę i w tym momencie poczuł pod palcami coś miękkiego. Rękawiczki! Zielone, dziecięce rękawiczki, o których już dawno zapomniał, a które w jakiś dziwny sposób znalazły się niedaleko lokomotywy.
Proszę chwilę zaczekać.
Powiedział, a potem zwrócił się do chłopca.
Choć trochę mi przykro, że nie spodobała ci się żadna moja zabawka, a zapewniam, że w wykonanie każdej z nich włożyłem mnóstwo serca,
Po tych słowach mrugnął i uśmiechnął się przyjaźnie.
to jednak nie chowam urazy. Zanim wyjdziesz, pozwól, że coś ci podaruję.
To mówiąc, staruszek zdjął z półki oniemiałe ze szczęścia rękawiczki i podał je chłopcu. Kobieta zrobiła krok do przodu.
Dziękujemy, ale naprawdę nie trzeba, zaczęła, jednak pan Hieronim nie pozwolił jej dokończyć.
To drobiazg. Proszę przyjąć prezent. Sprawicie mi tym wiele radości.
Kobieta skinęła i spojrzała na Jasia. No co się mówi, upomniała go. Chłopiec stał przez chwilę w ciszy i ściskał w dłoniach zielone rękawiczki. Zielone jak oczy dziadka Maurycego, który jeszcze niedawno zerkał na niego z nad swoich okrągłych okularów. Jaś zamrugał szybko i powiedział ściszonym głosem: Dziękuję. Naprawdę, bardzo dziękujemy, zapewniła kobieta, delikatnie się uśmiechając. To bardzo piękny prezent. Po tych słowach pomogła malcowi włożyć rękawiczki na dłonie i popchnęła sklepowe drzwi. W pomieszczeniu natychmiast zawirowały białe płatki. Do widzenia, powiedziała i wyszli na ulicę.
A rękawiczki na dłoniach Jasia pomachały do pana Hieronima na pożegnanie.
To było niesamowite uczucie. Zapach śniegu, odgłosy silników, samochodów, doświadczenie zimna, lodowego sopla i ciepła chłopięcej skóry.
Rękawiczki chłonęły poznawany świat każdym milimetrem wełny i pragnęły zobaczyć jeszcze i jeszcze więcej. Ich ciekawość nie miała granic. Chciały ulepić bałwana i trzymać sznurek od sanek. Chciały zbierać patyki i robić jeszcze tyle wspaniałych rzeczy.
Jednak najczęściej ocierały łzy spływające po Jasiowych policzkach.
Co mu się mogło stać?
Zastanawiały się i szeptały między sobą, kiedy malec spał, a one schły na kaloryferze lub leżały na półce w przedpokoju.
Ten chłopiec jest taki smutny. Nic go nie interesuje. Nie chciał oglądać zabawek w sklepie pana Hieronima, nie lepi śnieżek, nie ślizga się po zamarzniętych kałużach. Dlaczego?
Głowiły się, jednak odpowiedź nadeszła dopiero po kilku dniach. Tego popołudnia towarzyszyły Jasiowi i jego mamie w drodze do miejsca, którego wcześniej nie znały i o którym nie miały pojęcia. Było tam sporo kwiatów przykrytych białym puchem oraz kolorowych zniczy. I właśnie jeden z takich zniczy pomogły postawić chłopcu na marmurowej płycie. Okazało się, że to grób jego dziadka, ukochanego dziadka Maurycego, który, jak głosił napis ułożony ze złotych literek, zmarł 2 miesiące wcześniej.
W drodze powrotnej kobieta zapytała, przerywając ciszę. A może narysujesz coś panu sprzedawcy, który podarował ci rękawiczki? Wyglądał na samotnego starszego pana. Na pewno bardzo by się ucieszył z takiej niespodzianki. Możemy podać mu rysunek, kiedy będziemy wracać z lekcji tańca.
Rękawiczki aż wstrzymały oddech z wrażenia i z niecierpliwością czekały na odpowiedź chłopca. Tak, tak bardzo chciały znów zobaczyć pana Hieronima, ale bały się, że Jaś nie zechce ściągnąć i sięgnąć po kredki. Ku ich wielkiej radości pokiwał jednak głową i nieznacznie się uśmiechnął.
Tym sposobem już kolejnego dnia, trzymając piękny rysunek, razem z chłopcem i jego mamą zawitały do sklepu, który tak dobrze znały. Staruszek od razu rozpoznał swoich gości i na jego twarzy wymalowała się ogromna radość.
Witam z powrotem. Co was do mnie sprowadza?
Zapytał. Jaś wyciągnął rękę z rysunkiem. Chciałem dać panu prezent. Pan Hieronim długo przyglądał się kartce, następnie odszukał w szufladzie pudełko z pinezkami i przypiął obrazek do ściany.
Pozwolisz, że go sobie tutaj zawieszę?
Zapytał, a Jaś uśmiechem przytaknął. Od tego dnia sklep pana Hieronima ozdabiało rysunkowe słoneczko oświetlające swoimi promykami zaśnieżoną ulicę, a na niej trzy postacie. Szczupłą i wysoką kobietę, radosnego staruszka z siwą brodą i chłopca w zielonych rękawiczkach. Pomieszczenie ozdabiała również obecność prawdziwego chłopca, który od pamiętnego dnia coraz częściej zaglądał tam razem ze swoją mamą. Wszystko zaczęło się układać. Jaś wydawał się troszkę mniej smutny. Zdarzało się, że przeskakiwał przez zaspy, a raz zrobił nawet orzełka na śniegu. Aż pewnego dnia oznajmił mamie. Pójdę na podwórko ulepić bałwana. Kobieta bardzo szczęśliwa, że jej synek znów odnalazł w sobie radość, od razu się na to zgodziła. Na dworze było dość ciepło, śnieg lepił się świetnie. Jaś z zapałem toczył kulę. Najpierw większą, później mniejszą. I postawił je jedna na drugiej. Dołożył im guzik z kamyków i gdy zabrał się za robienie głowy, podeszła do niego Zosia, sąsiadka z parteru. Cześć, dawno cię tu nie było, powiedziała. Fajny bałwan, mogę ci pomóc? Chłopiec przytaknął, choć był widocznie speszony. Wspólnie z dziewczynką ulepili ostatnią kulę i ozdobili kolejnymi kamykami i grubym patykiem udającym nos. Mój brat za blokiem urządza zaraz bitwę na śnieżki, poinformowała Zosia. Pójdziesz ze mną? Jaś przez chwilę się wahał, jednak znów skinął głową. Wreszcie naprawdę odzyskał chęć na zabawę.
Przy drzewie faktycznie stał już brat dziewczynki w towarzystwie innych dzieci. Gdy zobaczyli Jasia, pomachali do niego przyjaźnie. Po chwili chłopcy i dziewczynki biegali radośnie i rzucali się śnieżkami. Jaś raz po raz obrywał śniegową kulą w czapkę lub w plecy. Sam nie pozostawał jednak dłużny, ciskał swoją amunicją na prawo i lewo i śmiał się tak donośnie, jak tylko może śmiać się dziecko.
Rękawiczki były zachwycone. Wreszcie robiły to, do czego je stworzono. Z radością mierzyły śnieżkami w kurtki i szaliki kolegów i koleżanek chłopca, delektując się przy tym białym puchem. Wkrótce były całkowicie przemoczone.
Jaś zatrzymał się na moment i ściągnął je z dłoni, a następnie otrzepał o spodnie i włożył do kieszeni. Upewnił się jeszcze, że tkwią wystarczająco głęboko i z powrotem dołączył do dzieci. Było <laughs> naprawdę ciepło. Poza tym chłopiec rozgrzał się bieganiem, a rękawiczki przytulone do siebie w wygodnej kieszeni pogrążyły się w błogim śnie.
W pewnej chwili jedną z nich obudziło nagłe szarpnięcie. Znienacka zahaczona o gałąź wpadła prosto w wielką zaspę. Oszołomiona próbowała krzyczeć, jednak nikt jej nie usłyszał, ani nawet nie zauważył. Chwilę później z nieba zaczął sypać gęsty śnieg i wkrótce cała zniknęła pod białym puchem. Słyszała tylko oddalające się kroki chłopca i szybko zdała sobie sprawę, że została zupełnie sama. Bardzo się bała. Leżała cicho pod śniegiem i nasłuchiwała. Czasem obok niej szurał ogonem jakiś pies, innym razem ptaki urządzały sobie ucztę. Zdarzało się też, że z oddali dolatywały do niej głosy dzieci. Przeleżała tak ukryta pod śniegową pierzyną tydzień. Nieszczęśliwa i samotna. Tęskniła za swoją siostrą, za Jasiem, za panem Hieronimem, nawet za sklepową półką. Przez chwilę zaczęła żałować, że tak bardzo pragnęła poznać świat. Wkrótce przyszło jednak kilka cieplejszych dni. Słońce nabrało sił i roztopiło swoimi promieniami śnieg, a rękawiczka znów mogła cieszyć się bogactwem przyrody.
Pewnego wieczoru obok miejsca, w którym leżała, czmychnął lis. Zwrócił uwagę na jej piękny zielony kolor, zrobił kilka susów i trzymając ją w pyszczku porwał do swojej jamy. Położył ją w spiżarni obok jagód, żołędzi i borówek. Rękawiczka mieszkała z lisem przez kilka dni i słuchała jego wieczornych opowieści, aż do chwili, gdy podczas jego nieobecności wykradła ją kuna leśna. Kiedy zwierzątko z dumą niosło łup na swoim grzbiecie, Doskoczył do niego zając i sprytnie przywłaszczył sobie zielony skarb. Zaniósł rękawiczkę do nory, w której mieszkał, razem ze swoją rodziną. Towarzyszyła tam małym zajączkom w zabawach, opowiadała im bajki zasłyszane u lisa i ogrzewała ich futerka, gdy szły spać. Maluchy zaczęły się jednak o nią kłócić. Każde chciało mieć zielone okrycie tylko dla siebie. Zając, mając już dość sporów i hałasu wypełniającego jego długie uszy, wyniósł ją którejś nocy z nory i zostawił koło płotu. Tym sposobem rękawiczka znalazła się przy drodze, którą Jaś pokonywał podczas drogi do sklepiku poczciwego pana Hieronima. W jej sercu na nowo zatliła się nadzieja.
Może jeszcze nie wszystko stracone. Może chłopiec mnie odnajdzie?
Jednak równie szybko dopadały ją wątpliwości.
A co, jeśli już nie odwiedza staruszka? Albo mnie nie zechce? Albo, co gorsza, nie rozpozna we mnie swojej starej rękawiczki?
Na ulicach znów leżało mnóstwo śniegu. Witryny sklepów były oświetlone choinkowymi lampkami. Dorośli nieśli w reklamówkach prezenty, dzieci nuciły kolendy. Niedaleko przymknęło 3 albo 4 Mikołajów.
Czyli to Boże Narodzenie.
Pomyślała rękawiczka i wróciła wspomnieniami do czasów, gdy razem z siostrą mieszkały w sklepowej półce. Pan Hieronim zawsze dekorował witrynę gałązkami jodły i lubił podgłośnić radio, z którego płynęły piękne świąteczne piosenki. Wyczerpana przeżyciami oraz troskami zasnęła. Obudziła się dopiero, gdy poczuła ciepło czyichś dłoni. Po raz kolejny w życiu nie mogła uwierzyć w swoje szczęście. Ciepłe dłonie należały bowiem do pana Hieronima.
No proszę, proszę.
Zacmokał staruszek i przyjrzał się uważniej znalezisku.
Czy mnie oczy nie mylą? Co ty tu robisz, mała zgubo? Chyba powinnaś teraz ogrzewać czyjeś paluszki, a nie wylegiwać się pod płotem. Myślę, że ucieszy cię powrót do domu i chociaż cała zesztywniałaś od mrozu, to jestem przekonany, że pewien wyjątkowy chłopiec również ucieszy się na twój widok.
To mówiąc, delikatnie wsunął ją do kieszeni swojej znoszonej kurtki i ku jej radości ruszył w stronę domu Jasia.
Zaraz, zaraz.
Zastanowił się, gdy stał już na ulicy Teatralnej.
Mam tu zapisany numer domu. 1? A może to 7?
Jeszcze raz uważnie przyjrzał się kartce z nabazgranymi dziecięcymi literkami adresem, a później skierował kroki na prawo. Na szczęście wybrał dobrze.
Już po chwili rękawiczka znów znalazła się w przytulnym przedpokoju, który tym razem pachniał piernikami i choinką. Ale jak? Zdziwił się Jaś, robiąc wielkie oczy na widok zielonej zguby moszczącej się w wygniecionej dłoni staruszka.
Magia świąt, przeznaczenie.
Zaśmiał się pan Hieronim.
Jak widzisz, te rękawiczki naprawdę miały należeć do ciebie.
Chłopiec był szczerze wzruszony. Od razu położył rękawiczkę na kaloryferze, żeby odtajała, i prędko poszedł po drugą, która na czas nieobecności siostry znalazła miejsce w szufladzie jego biurka. Naprawdę bardzo się cieszę, że przyjął pan nasze zaproszenie na wspólną wigilię, powiedziała rozczulona kobieta, gdy już zasiedli przy stole.
To ja dziękuję za ten wspaniały prezent.
Uśmiechnął się pan Hieronim.
A skoro już o prezentach mowa,
Wstał i wyciągnął z torby drewnianą lokomotywę.
może jednak dasz jej szansę.
Mrugnął do Jasia okiem. Chłopiec uśmiechnął się od ucha do ucha. Ale musi się pan ze mną pobawić, powiedział, po czym wdrapał się staruszkowi na kolana i mocno go przytulił. A pan Hieronim pogłaskał go czule po głowie, ze wzruszeniem przyznając, że nie pamięta, kiedy był równie szczęśliwy.
W ten wigilijny wieczór również wełniane siostry czuły się najszczęśliwsze na świecie, ponieważ znów stały się parą. Tuliły się do siebie tak długo i opowiadały o swoich wszystkich przeżyciach.
I choć jedna z nich była nieco zmechacona, chłopcu wcale to nie przeszkadzało i z dumą nosił je na dłoniach. Ich zielony kolor wciąż przypominał mu oczy ukochanego dziadka Maurycego, a same rękawiczki drugiego dziadka, wspaniałego pana Hieronima. I choć był on przyszywany, nie miało to żadnego znaczenia. Ważne, że można go kochać i odwiedzać w małym sklepiku na rogu ulicy, a tam słuchać jego niezwykłych opowieści i samemu snuć niestworzone historie. Dziękujemy Wam bardzo. Mamy nadzieję, że bajka Wam się podobała, że Was nieco wzruszyła i może zmusiła do tego, żeby rozejrzeć się wokół. Może gdzieś mieszka jakiś pan Hieronim. Pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszamy na bajkę 22 grudnia.